Jednym z nagminnych problemów firm transportowych są układy paliwowe.
Spowodowane są słabą jakością paliwa, który zawiera mnóstwo estrów. Te estry osadzają się nam na układach paliwowych, na wtryskiwaczach, na pompach. Mnóstwo serwisów od razu zaleca wymianę wtryskiwaczy. Firma Forté przychodzi z produktem Advanced Diesel Fuel Conditioner, który wypiera wodę jako depresator, wyczyści idealnie nasze wtryskiwacze z laku, zanieczyszczeń oraz je zakonserwuje, co na pewno wpłynie na nasze zużycie paliwa. Warto stosować profilaktycznie, dodając do zbiornika lub naprawczo, podłączając bezpośrednio do układu zasilania, co można było oglądać na moim profilu TikTokowym. I zaoszczędzamy tym sposobem mnóstwo czasu oraz pieniędzy.
Dlaczego warto skorzystać z podpowiedzi Rafała? Bo to praktyk znający się na rzeczy.
Prowadzę firmę, która zajmuje się naprawą samochodów ciężarowych oraz prowadzę mobilny serwis samochodów ciężarowych.
Z Rafałem jeszcze się spotkamy, ale możecie też poszukać w sieci użytkownika Tata Mechanik.